No dzień dobry, dzień dobry kochani. Witam Was bardzo serdecznie. Przychodzę do Was z kartą na dzień dobry, czyli na kolejne 24 godziny. Karta ta jest przeznaczona na 29 kwietnia 2024 roku, ale pamiętajcie, że tak naprawdę są to czytania bezterminowe, więc kiedy na nie traficie, będą przeznaczone właśnie dla Was. Na ten dzień, na ten moment. <laughs> No i 100 lat, 100 lat wszystkiego najlepszego dla tych, co obchodzą dzisiaj urodzinki, kochani, spełnienia marzeń. Niech Wam się darzy. Boże, przepraszam. Życzę Wam wszystkiego, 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 co najlepsze. No i zobaczmy, dzisiejszą kartą na dzień dobry jest Mag. Wow, kochani, mag. Zaczynamy energię maga. Poniedziałek, więc nieźle. <laughs> Kochani, mag jest energią kreacji, jest energią tworzenia, jest energią manifestacji, jest wiarą w siebie, to jest nasz kreator, to jest nasz twórca, to jest ktoś, kto wierzy w siebie, wierzy w swoje umiejętności, nawet nie tyle wierzy, co po prostu wie, że jest zdolny do stworzenia rzeczywistości taką, jaką pragnie. Więc kochani, potężna moc wychodzi dzisiaj z nas i to, co w naszej głowie, to, co na języku, to, co w planach, to po prostu będzie się realizować. Więc no, manifestujmy mądrze, kochani, manifestujmy mądrze, dobrze doprecyzujmy rzeczy, które chcemy przyciągnąć do naszego życia, żeby później nie okazało się, że przyciągnęliśmy coś, co niekoniecznie jest takie, jakbyśmy chcieli. Więc tutaj ta świadoma kreacja jest naprawdę ważna. No ale kochani, też właśnie kwestia wzięcia spraw w swoje ręce. Mag ma dostępne wszystkie cztery elementy, ma monety, czyli ma pieniądze, ma materię, ma jakieś tam fizyczne aspekty, które może wykorzystać. Ma buławę, czyli ma pasję, ma namiętność, jest aktywny, działa, ma kielichy, czyli ma emocje, ma uczucia, jest kreatywny, jest wrażliwy, jest otwarty, ma otwarte serce i ma miecze, czyli jest ta mądrość, jest inteligencja, są pomysły, są inspiracje. Mag ma to wszystko w sobie. Wie, kiedy czego użyć, by zrealizować swoje plany, swoje potrzeby, swoje marzenie. I dzisiaj właśnie tacy będziemy, dokładnie w punkt. Będziemy dokładnie wiedzieć, czego użyć, jak się zachować, co zrobić, żeby zrealizować jakieś plany. Możemy zrobić naprawdę niesamowite plany, możemy przystąpić do działania, albo, kochani, dla części z nas jakieś marzenia nasze już się zamanifestują i już się spełnią. Kochani, mag przynosi dobre rzeczy, przynosi dobre wiadomości, przynosi spełnienie, przynosi, tak jak powiedziałam, tą wiarę w siebie, taką pewność siebie do kreacji, przynosi świetne inspiracje, kochani, więc Dużo dobrych rzeczy dzisiaj możemy się spodziewać właśnie w dniu dzisiejszym. Naprawdę bardzo, bardzo wiele dobrych rzeczy. Kochani, jeśli chodzi o sprawy finansowe, sprawy zawodowe, mag, no tutaj wszystko może się dziać. Jeżeli szukacie pracy, kochani, przyciągniecie odpowiednią pracę. Jeżeli szukacie świetnych inwestorów, kochani, pojawią się inwestorzy. Jeżeli szukacie jakiegoś rozwiązania na swoje problemy, pojawi się rozwiązanie. Czy to w waszej głowie, czy to z zewnątrz. Kochani, jeżeli oczywiście zamartwiacie się czymś i demonizujecie jakąś sytuację, uważajcie, bo też to możecie przyciągnąć, więc tutaj jest ważne naprawdę klarowność sytuacji i ważne jest skupienie na tych pozytywach. Z magiem możemy przyciągnąć dzisiaj czy jakieś pieniądze, których potrzebujemy, czy możemy otrzymać jakąś pożyczkę, czy otrzymamy awans, jeżeli właśnie to jest naszym priorytetem. Kochani, z magiem będziemy pełni pomysłów, pełni tej kreatywności wewnętrznej, więc możemy wprowadzić świetne jakieś zmiany do naszych planów, możemy wprowadzić ulepszenia. Jeżeli prowadzimy swoją firmę, no zdecydowanie, kochani, te plany, te marzenia, te pomysły dzisiejsze mogą wpłynąć na rozrost tej firmy, na kochani, otwarcie się na nowe zupełnie źródła dochodów, na nowych klientów, na nowe przestrzenie, kochani, więc to będzie naprawdę świetna ekspansja. Dla osób, które pracują dla kogoś, możecie dzisiaj zabłysnąć jakimiś świetnymi pomysłami, które na pewno przyniosą Wam lepszą gotówkę, lepsze pieniądze, a może nawet i awans, może, kochani, otrzymacie jakąś swoją, nie wiem, osobną taką, nie wiem jak to się nazywa, ale taką osobną linię czegoś, osobne. Bo tutaj mam i karty na spodzie o tym wskazują, tak jakby wasza kreatywność, wasza pasja, wasze zaangażowanie sprawi, że zaimponujecie po prostu szefostwu i możecie dostać swoją osobny jakiś dział, o właśnie dział, taki osobny dział do prowadzenia czegoś, albo dostaniecie po prostu wolną rękę, żeby coś wykreować, coś stworzyć, co naprawdę będzie super. To będzie coś nowego, coś inspirującego i co naprawdę wszyscy uznają, że to jest wow, że to jest świetny pomysł, tak? Więc, kochani, dużo się będzie działo. Możemy spodziewać się naprawdę dobrych wiadomości, propozycji, jakichś takich no spełnienia, po prostu, kochani, spełnienia. Też jeśli chodzi o takie finansowe aspekty, bardzo mocno na spodzie pokazuje mi się wymarzony dom, więc jeżeli część z Was pragnie się gdzieś przeprowadzić, kupić mieszkanie, kupić dom, wybudować dom, wyprowadzić się na przykład od rodziców czy cokolwiek. Dzisiaj, kochani, możecie wymanifestować to, możecie znaleźć świetną ofertę, możecie, kochani, właśnie otrzymać jakieś pieniądze na kupno domu czy kupno mieszkania.
Możecie znaleźć świetną działkę pod budowę domu, tak? Także dzisiaj zadzieje się coś, co będzie inspiracją do tego, żeby pójść dalej, żeby rozpocząć coś nowego i będzie to pewnego rodzaju spełnienie dla Was. Kochani, jeśli chodzi o miłość, jeśli chodzi o relacje, no to tutaj też same, same, same dobre rzeczy, kochani. <laughs> Mag jest energią, właśnie mówię, kreacji, tworzenia, więc dzisiaj będziecie kreować swoje szczęście, swoją miłość, swój związek. Jeżeli macie jakieś wspólne marzenia z partnerem, z partnerką, dzisiaj, kochani, będzie intensywne działanie, manifestowanie. Pewne rzeczy mogą się spełnić, a pewne rzeczy wprowadzicie do życia, takie, które przybliżą Was do spełnienia tego marzenia. Kochani, mag jest energią taką bardzo intensywną, więc dzisiaj mogą być wszelkiego rodzaju burze mózgów między Wami, mogą być rozmowy, mogą być takie intensywne plany, ale to wszystko chodzi o Wasze spełnienie, wszystko chodzi o Waszą przyszłość, o umocnienie tej relacji, co możecie jeszcze zrobić, jak możecie się bardziej postarać, żeby polepszyć ten związek, żeby ten związek mógł się rozwinąć, żeby rozwinął swoje skrzydła, tak? Jeżeli są jakieś problemy w związku, dzisiaj będą intensywne działania w celu uleczenia tego wszystkiego. Możecie się bardziej starać, partner może się bardziej starać. Kochani, mogą być właśnie, może być jakiś rodzaj spełnienia w tej kwestii. Będziecie używać wszystkich swoich elementów, tak, żeby wykreować taki związek, jaki pragniecie. Będzie i zaangażowanie emocjonalne, i dużo działania, i pasji, namiętności, i inspirujących pomysłów. Także, kochani, naprawdę się dzisiaj może dużo dziać. Dla osób, które są singlami i marzycie o stałym związku, i marzycie o wymarzonej osobie, dzisiaj, kochani, możecie poznać kogoś takiego. Możecie poznać wymarzoną osobę do stałego związku. Możecie przyciągnąć odpowiedniego partnera. Możecie po prostu się, kochani, zakochać dzisiaj. Naprawdę. Karty na spodzie też zdecydowanie na to wskazują, że może pojawić się nowa osoba w waszym życiu, do której wasze serce mocniej zabije. Dla części z was jest jedynie tylko ostrzeżenie, że to znaczy ostrzeżenie, nie ostrzeżenie, ale że to może być po prostu związek na odległość. Ale może po prostu o to chodzić, kochani, że sprawy pójdą szybko do przodu i że to będzie ktoś, w kogo będziecie chcieli zainwestować. To będzie ktoś naprawdę ważny dla Was. Więc, moi drodzy, manifestujemy, przyciągamy, skupiamy się na swoich planach, skupiamy się na swoich marzeniach. Pamiętajcie, że marzenia dotyczące właśnie różnych przedsięwzięć, podróży, jakichś inwestycji czy czegokolwiek wymagają naprawdę bardzo dużo od nas też własnego wysiłku. To znaczy wysiłku. Nie chodzi o to, żeby się wymęczyć, nie chodzi o to, żeby pchać ten kamień pod górę. Chodzi o to, żeby działać, tak? Działać w kierunku spełnienia marzeń, bo tak jak mówię, mamy wszystkie elementy, których potrzebujemy, żeby zbudować rzeczywistość, jakiej pragniemy, więc no, nie oddawajmy swojej mocy innym, tak? Nie siedźmy na laurach i nie czekajmy, aż wszystko samo się spełni. Zróbmy pewne działania, podejmijmy pewne zobowiązania wobec siebie, obiecajmy sobie coś, że codziennie zrobię chociażby drobną rzecz, która przybliży mnie do tego, kim chcę być, co chcę mieć, do spełnienia po prostu moich marzeń. I działajcie, i działajcie, kochani, bo naprawdę drobne rzeczy czasami są naprawdę inspirujące i są ważne, żeby zamanifestować naprawdę wielkie, wielkie marzenia. Kochani, piękne rzeczy mogą się dziać. Z magiem uważajcie tylko na manipulację, tak? Jedynym takim negatywnym aspektem maga może być kwestia manipulacji, że my będziemy skłonni do manipulacji, albo że ktoś będzie chciał manipulować nami, ale kochani, karty na spodzie zdecydowanie nie są przychylne tej tezie, więc tak jakby mówię, bo muszę, ale zignorowałabym to, co teraz powiedziałam. <laughs> Bo dzisiaj naprawdę same, same dobre rzeczy. Tak jak mówię, kochani, inspiracje, prawda, szczerość, nowe pomysły, kochani, nowe początki, jakiś rodzaj zwycięstwa, sukcesu, czwórka buław, kochani, udane małżeństwo, związek, partner z przeznaczenia, 11-11, kochani, stabilna praca, dom, mieszkanie. No i rycerz kielichów, kochani, czyli otwarcie serca na kreatywność, na pomysły, na siebie nawzajem, na miłość, na piękno świata, tak? Idziemy do przodu właśnie z tym otwartym sercem, a idziemy, kochani, w kierunku głupca, nowego początku. Idziemy naprzód, trójka buław, zostawiamy to, co złe za sobą, zostawiamy jakąś przeszłość za sobą, jesteśmy odważni i otwarci na nowe rzeczy, na nowe inspiracje, na nowe osoby, na nowe rozdziały w naszym życiu. Bardzo, bardzo piękna energia, kochani, dzisiejszego dnia, więc życzę Wam spełnienia. Manifestujcie jak najwięcej i manifestujcie jak najlepiej dla siebie, kochani. Wszystkiego, co najlepsze. Widzimy się za niedługo. Pa, pa.